Cześć, witajcie, z tej strony Karina. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy na temat Copilota w Microsoft Excel. Sprawdzimy, czy jest to pomocne narzędzie w codziennej pracy. Jeśli posiadacie Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć i macie wykupioną licencję Copilota, to jego ikonę znajdziecie w Excelu. A teraz już nie przedłużam, zobaczmy, jak możemy go wykorzystać. Zapraszam na dzisiejszy odcinek.
Copilot znajdziemy w zakładce Narzędzia główne i tu na końcu jest kolorowa ikona Copilota. Gdy na nią najedziemy, to zobaczcie, że jest tutaj napisana ważna kwestia, a mianowicie nasz plik Excel musi być zapisany na OneDrive lub SharePoint, aby w ogóle móc korzystać z Copilota. Ja wcześniej nasz plik zapisałam na OneDrive, więc jak klikniemy ikonę Copilot, to otwiera nam się pole, w którym możemy działać z Copilotem. Ale zobaczcie, że gdy na chwilę utworzę nowy skoroszyt, wykorzystam do tego skrót kontrol plus N, to w nim, gdy wybierzemy ikonę Copilot, to mamy komunikat, że musi być włączony autozapis, aby kontynuować pracę.
Zobaczmy, jak Copilot poradzi sobie z pierwszym zadaniem.
W arkuszu mamy tabelę z danymi pracowników. Warto dodać, że Copilot najlepiej działa, gdy zakres danych jest zamieniony na tabelę, tak jak tutaj w tym przypadku. Na początek zadajmy łatwe pytanie. Ile mamy działów? Zobaczcie, że Copilot wskazał nam prawidłowo, że mamy cztery odrębne działy. Dodatkowo, jak tutaj sobie wyżej przesuniemy, to mamy także takie wyliczenie, a pod spodem jest polecenie dodaj do nowego arkusza. Wybierzmy je, rozszerzmy kolumnę. Zwróćcie uwagę, że gdy najedziemy na komórkę A trzy z wyliczeniem, to w pasku formuły mamy wskazaną dokładną funkcję, którą oczywiście możemy wykorzystać. Przejdźmy z powrotem do pierwszego arkusza i zadajmy jeszcze pytanie, jaki jest średni staż pracy?
Copilot podał nam średni staż i tutaj możemy sobie kliknąć na wstaw wiersz i zobaczcie, że na końcu tabeli został dodany wiersz i mamy wyliczenie dla średniej.
Przejdźmy do kolejnego arkusza i sprawdźmy pytania.
Mamy tutaj zakres danych, ale nie jest to tabela. Poprośmy, aby Copilot zamienił nam zakres danych na tabelę. Zapiszmy, utwórz tabelę z zakresu danych. Zobaczcie, że Copilot nie może nam pomóc z utworzeniem tabeli z zakresu danych, ale w przypadku, kiedy nie wykonał zadania, to tutaj poniżej podał nam rozwiązanie. Zatem przejdźmy do karty Wstawianie, klikamy Tabela, tabela ma nagłówki, klikamy OK.
Zobaczmy kolejne polecenia.
Tym razem poprośmy Copilota, aby zamienił wartości na walutowe i zapiszmy wskaż wartość w walucie polskich złotych. Dostaliśmy tutaj rozwiązanie i możemy kliknąć Zastosuj. Zobaczcie, że w ostatniej kolumnie zmienił się format. Zadajmy kolejne pytanie. Tym razem wpiszmy, jeśli wartość produktu jest większa niż tysiąc, to napisz tak, dodaj nową kolumnę. Otrzymaliśmy rozwiązanie i możemy wstawić kolumnę. Tutaj mamy wszystko podane. Klikamy wstaw kolumnę i tutaj w kolumnie H mamy wyliczenia.
Sprawdźmy sugerowane pytania.
Zwróćcie uwagę, że mamy tutaj sugestie, o co możemy zapytać. Wybierzmy którąś z nich, niech może Copilot zaproponuje formatowanie warunkowe. Otrzymaliśmy kilka podpowiedzi i wśród nich wybierzmy może na przykład wyróżnij najwyższą wartość dziesięć procent w kolumnie wartość. Ponownie otrzymaliśmy odpowiedź. Copilot wskazał, jak wyliczył nam wartości. Możemy wybrać zastosuj.
Zobaczcie, że zostało wyróżnione najwyższe dziesięć procent w kolumnie z wartościami.
Zobaczmy, jak cofnąć wprowadzone zmiany.
Oczywiście, jeśli nie chcemy jednak zastosować zmian, które wprowadził nam Copilot, to możemy je cofnąć. Mamy tutaj gotowe polecenie cofnij. Zanim je klikniemy, zobaczcie, że obok mamy też możliwość czytania na głos. Sprawdźmy.
Gotowe! Wprowadzono zmianę.
Teraz kliknijmy cofnij i wprowadzone wcześniej formatowanie zniknęło.
Przejdźmy do kolejnego zapytania.
Chciałabym wyróżnić wiersze, w których są dane na temat szamponów do włosów. Zapiszmy. Zaznacz kolorem cały wiersz, gdzie są szampony do włosów. Otrzymaliśmy rozwiązanie. Możemy kliknąć zastosuj. I tym sposobem mamy zaznaczone całe wiersze z szamponami.
Sprawdźmy, jak dodać wykres do naszej tabeli.
Chciałabym uzyskać wykres do danych w naszej tabeli. Zobaczmy, co zasugeruje Copilot. Zapiszmy, zasugeruj wykresy do tabeli. Copilot zasugerował wykres pivot chart przedstawiający sumę wartości dla każdego produktu. Tutaj powyżej mamy ten wykres. Jeśli taki wykres nam odpowiada, to możemy go dodać do nowego arkusza. Wybierzmy to polecenie. Znajduje się ono tutaj tuż pod tym sugerowanym wykresem. Zobaczcie, że Copilot dodał nam wykres do nowego arkusza wraz z wyliczeniami w tabeli przestawnej.
Copilot to bardzo fajne narzędzie do usprawnienia naszej codziennej pracy. Uważam, że szczególnie przydatny może być dla osób, które nie do końca są zaznajomione z Excelem. Wówczas może on wskazać nam różne możliwości wykorzystania. Tymczasem w dzisiejszym odcinku to już wszystko. Nie zapomnijcie kliknąć subskrypcji kanału. Jest mi niezmiernie miło, że jest nas tutaj coraz więcej. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!